Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Tajemnic Ciekawostek GTA 5 i na początku zajmiemy się ciekawostką z komentarza. Chodzi tutaj o szybkie przeładowanie muszkietu, bo normalnie ono trwa oczywiście bardzo długo. Natomiast możemy sobie tutaj wybrać w kółku na dole jakąś broń do walki wręcz i wtedy po oddaniu wystrzału z muszkietu przełączamy się błyskawicznie na broń i wracamy do muszkietu, dzięki czemu to przeładowanie trwa bardzo szybko. No i dzięki temu możemy uczynić z muszkietu naprawdę fajną broń, bo nie dość, że jest silna, no to jeszcze nie trzeba długo czekać na przeładowanie. Wiadomo, że jest to upierdliwe, no ale już nie wybrzydzajmy. Tutaj widzę, jadą moi chłopcy do testowania, więc zaraz sobie przetestujemy. No i wspaniale, widzicie, tym oto sposobem błyskawicznie mogę oddać kolejny wystrzał, no pudło, ale nie szkodzi, bo już jestem gotowy do kolejnego strzału, no i naprawdę bardzo fajna ciekawostka. Uwaga, uwaga, wszyscy ludzie, którzy jeszcze nie ukończyli pierwszych kilkunastu misji w GTA 5, w kolejnej ciekawostce zostanie pokazana śmierć pewnej osoby, która właściwie w GTA 5 ma gówniane znaczenie, ale jeśli chodzi o cały cykl GTA, no to powiedzmy, że jest to postać jako tako ważna. No a wiem, że wiele osób czeka na GTA 5 na PC i chce tam je ukończyć, więc jeśli nie chcecie sobie psuć zabawy, no to możecie przewinąć do tego momentu widocznego teraz na ekranie. A jeśli was to jebie lub wiecie, o co chodzi, no to oczywiście możecie oglądać. No to witam wszystkie osoby, które albo już ukończyły tę misję, albo zwyczajnie mają kompletnie w dupie to, czy się dowiedzą, kto umrze w GTA 5. W każdym razie, no chodzi tutaj oczywiście o Johnny'ego Klebitza, który zostaje zabity przez Trevora w jego napadzie szału. No i chodzi o to, że tak naprawdę Johnny wcale nie ginie i zaraz wam to dokładnie pokażę.
Boys forced our hand.
Jak tylko skończy się cutscenka, to oczywiście zobaczymy, że ta, jak jej tam było, Ashley bodajże, czy coś takiego, leży nad ciałem Johnny'ego i rozpacza. I rzecz w tym, że właściwie nie wiadomo dlaczego. Bo jak teraz sobie przybliżymy i spojrzymy na jego oczy, a także na usta, no to jak widać Johnny żyje, ale to jest jeszcze nic, więc przygotujcie się na najlepsze. Będzie nam potrzebny kanister z benzyną albo jakiś pojazd, gdzie ta benzyna będzie się wylewać. I robimy sobie taki szlaczek, po czym w ten szlaczek zwyczajnie strzelamy. I teraz przygotujcie się na coś zajebistego. Wyglądało tak jak jakiś atak padaczki, ale to nie wszystko. Johnny oto wstaje i... No nie wiem, co powiedzieć, to była jedna z najlepszych ciekawostek, jakie widziałem. I co? No mózg ma rozjebany, ale jak widać wiele go to nie obchodzi, no bo stoi i ma się dobrze. A ta głupia baba płacze właśnie nad jego butami.
No tak, więc nie wiem, czy to jest bardziej bug, czy ciekawostka, ale w każdym razie fajna. O ty suko, właśnie suka zabiła Johnny'ego, więc jak widzicie, to wcale nie Trevor jest winny jego śmierci, tylko ta oto kobieta, którą oczywiście trzeba za to zlinczować. Ale w sumie mam jeszcze lepszy pomysł na karę dla niej.
Hey, Frank. So you want to keep an old man company?
Ta ciekawostka będzie pewną fajną sztuczką pozwalającą zaoszczędzić nam dużo czasu, jeśli chodzi o spotkania ze znajomymi. No bo w GTA 5 jest zwykle tak, że kiedy mamy się spotkać z danym znajomym, no to musimy po niego pojechać dosyć daleko. Na przykład tutaj. Ta odległość może nie jest jakaś wielka, ale nie jest to trasa, po której można się poruszać dosyć szybko. W ogóle zobaczmy sobie jeszcze na GPS-ie, jak daleko to jest. 1,28 km, no ale nam się nie chce, więc możemy to zrobić w taki sposób. Przełączamy się na postać, po którą normalnie mieliśmy się udać. Jak tylko przełączyłem postać, no to na radarze pojawił mi się taki niebieski punkt i to jest oczywiście Michael. I mimo że nim zainicjowałem to spotkanie, to jak widać nie ma żadnych przeszkód, żeby to jakby sztucznej inteligencji powierzyć to dotarcie do celu. No i dzięki temu spotkanie możemy rozpocząć w kilkanaście sekund zamiast zapieprzać przez pół miasta.
What was that?
Czas na coś niezwykle gównianego i to w dosłownym znaczeniu tego słowa. Mamy misję, która nazywa się Jak na szkoleniu.
Nothing.
Jak widzimy, Trevor właśnie załatwia swoje sprawy i oczywiście można by zwyczajnie przyjąć, że to jest tylko takie symboliczne i tak naprawdę nic tam się nie wydarzyło.
Ah, why do you care, huh? Fuck is wrong with you? Well, I got abandonment issues. I see a shrink once a week. Yeah, well, nothing like shooting a bunch of creeps for the government in a quiet building for
Ale zobaczycie za chwilę.
The guy's your neighbor.
No i jak tylko skończy się cutscenka, to możemy oczywiście udać się za śmietnik i zobaczymy, czy faktycznie czeka tam na nas pewna niespodzianka.
Caesar
No tak, czeka. Jak widać, nawet tego producenci nie mogli sobie oszczędzić. Możemy pobawić się gównem, jeśli ktoś chce, choć nie wiem, czemu ktoś chciałby bawić się gównem. Może oszczędźmy sobie tego, bo poziom gównowatości tej ciekawostki jest już zbyt wysoki. O, tutaj w ogóle Johnny Klebitz wszystko widział. Czas przenieść się do internetu, no bo czeka tam na nas kolejna ciekawostka. I będzie to coś w rodzaju nawiązania do GTA 4. W każdym razie odpalamy przeglądarkę w telefonie, no i przechodzimy na Life Invadera, czyli coś, co naśladuje Facebooka. I teraz tak, przechodzimy do znajomych.
I szukamy gościa, który się nazywa Tavel Clinton. Widać, jest to jakiś tam kuzyn czy ktoś tam od Franklina, dokładnie się w to nie zagłębiałem. W każdym razie możemy z jego wpisów zobaczyć, że on był w Liberty City. No i tutaj są różne ciekawe wpisy, ale dwa zasługują na dużą uwagę. Przede wszystkim mieszkał z jakimiś dwoma Jamajczykami i Jamajczykiem był m.in. Little Jacob, więc niewykluczone, że właśnie z nim on tutaj mieszkał. I ogólnie to jest dużo takich jakichś jego tam wrażeń z miasta, ale to jest dobre. O, taksówka Romana, najgorsza taksówka na świecie. Czyli mamy tutaj nawiązanie do kuzyna Niko Bellicia. Niko Bellica? W sumie do dziś nie wiem, jak jest poprawnie, ale nieważne, w każdym razie. Jeszcze to jedna ciekawa rzecz. Ludzie w Liberty City mówią spierdalaj, gdy chcą powiedzieć jak się masz, a w Los Santos jak się masz, gdy chcą powiedzieć spierdalaj. I jaki z tego wniosek, to w sumie wszystkim najlepiej mówić spierdalaj, przynajmniej jest spokój. No i to by było wszystko w tym odcinku, więc do zobaczenia w kolejnym. Cześć!